Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jako że po Fish Frogu to akwarium, słuchajcie, stoi, stoi puste, nic tu się nie dzieje, a filtracja, oświetlenie, wszystko, wszystko, słuchajcie, działa. Postanowiłem, że na razie z braku czasu, gdzie nie mam jakby możliwości za bardzo się zająć tym akwarium, żeby przerobić je na akwarium słodkowodne i zrobić z tego, nie wiem, jakiś aquascaping. Tak myślałem, żeby takie coś powstało. Na razie postanowiłem, że krewetkę modliszkową z jej małego akwarium przeniosę, słuchajcie, tutaj. Dosypałem troszeczkę drobnego piasku świeżego w różne miejsca. Modliszka i tak sobie to, że tak powiem, poprzekłada tak, jak ona będzie chciała. I z jej, słuchajcie, małej kanciapy, którą ona ma tutaj w tym miejscu. E, ostatnio troszeczkę, widzicie, się pojawiło e, glona. Tam ona siedzi, o, widzicie? Patrzy się na nas. Z tamtego miejsca, słuchajcie, ją tutaj wyłowię i przeniosę ją do, do tego nowego akwarium, dużego. Ja wiem, z cztery razy takiego jak teraz ma tutaj. A z tego akwarium na razie zrobię, na razie zrobię mm, krewetkarium po prostu, nie? A modliszkę po prostu stąd wyłowimy i damy jej nowe, duże lokum tutaj. Wydaje mi się, że będzie jej się podobało więcej miejsca, tylko mówię, piasku drobnego musiałem jej trochę nasypać, bo ona lubi się zakopywać gdzieś tam, nie? Mam nadzieję, że tutaj jej się spodoba. Dobra, słuchajcie, mam ją już ładnie w siatce e, złapaną. No to jeszcze powyciągam jej parę ich takich, jej takich, wiecie, ulubionych, <laughs> ulubionych zabawek, które tutaj ma. Nie wiem, czy ten piach ruszać i przenosić piach, bo zawsze by miała więcej piasku, gdybym ten piasek stąd też przeniósł jej tam, nie? Ale to, to zobaczę, no. A zbiorniczek będzie miała tutaj swój taki. No dobra. Leć, koleżanko. Nowe miejsce, no. Musi się tutaj jakoś, słuchajcie.
Jej muszla, też jej zabrałem e, muszlę po małży. No jakoś, jakoś się odnajdzie, nie? Zbiorniczek, mówię, no dużo, dużo większy, dużo stabilniejszy. Mamy tutaj dwa filtry, e, do tego jest cyrkulator, nie? Światełko jest fajniejsze, no także powinno jej tutaj być na razie, na razie dobrze. A później zdecydujemy, co dalej. No, a ten zbiornik, słuchajcie, po, po modliszce pójdzie do likwidacji. Tam jeszcze jest jakiś ukwiał, widzicie, to go zaraz oderwę, też tam go wrzucę. Myślę tylko, co z tym piaskiem, nie? Czy piasek brać, czy sobie odpuścić, bo jednak piasek zasyfiony jest tu pewnie. Więc, więc yy, nie wiem, czy, czy brać piach, chociaż zawsze by miała więcej tego piasku, byłoby lepiej po prostu. No, no zobaczę, zobaczę, w jakim stanie jest ten piasek, jak go zaraz poruszę i zobaczymy, ile syfu on ma w sobie. No i tak się, słuchajcie, kończy istnienie, e, istnienie e, tego zbiornika. Szukam, słuchajcie, jeszcze e, ślimaka. Tutaj gdzieś była porcelanka, ślimak. E, chyba że ją gdzieś przyniosłem już ze skałkami, jak przenosiłem. Ale była ładna, ładna porcelanka tutaj w tym, w tym zbiorniku, u tej krewety. No, zobaczcie, tego piachu tutaj jest mega dużo, nie? Może faktycznie by go trochę, kurde, przepłukał, chociaż, nie wiem, w wodzie R O i bym jej tam dosypał, nie? Bo szkoda, szkoda tyle piasku, a tam jakby miała jego dużo więcej, by się bardziej cieszyła, wydaje mi się, niż, niż z takiej ilości, jak jest teraz, nie? No dobra, coś, coś może ogarniemy. A to do czyszczenia, do wyparzenia i zalejemy może sobie jeszcze dzisiaj yy, na jakimś tam Master Soil albo na Platinum Soil, bo mam takie podłoża w domu, więc zrobimy sobie krewetkarium i też zrobię na tej kaskadzie. Słuchajcie, tu jest fajna kaskada Fluvala, więc na tej kaskadzie sobie zrobię yy, to krewetkarium, tylko muszę wszystko dokładnie, dokładnie wyczyścić, nie? No, a tutaj koleżance może się akurat spodoba w tym zbiorniku. Mówię, parametry fajne, parametry stabilne i dużo, dużo więcej miejsca, nie? Tylko musi sobie na nowo porobić wszystkie norki, skrytki i, i jakoś to będzie. Zobaczcie, i tak się prezentuje e, zbiorniczek, już się przefiltrowała ta woda. Praktycznie cały stary piasek także, e, cały stary piasek także i tutaj wsypałem. Tego piasku ma naprawdę dużo. Tam koleżankę widać, o.
Tam sobie siedzi. No, mam nadzieję, że będzie jej tutaj dobrze. Muszę poczytać, słuchajcie, czy nie można trzymać dwóch krewetek modliszkowych. Może gdzieś widzieliście takie, takie informacje, że dwie krewetki modliszkowe żyły w zgodzie w jednym zbiorniku. Jeżeli by tak było, to bym jeszcze jedną tutaj krewetkę modliszkową sobie zakupił i bym wpuścił, nie? Ale to, to zobaczymy. Strasznie mocno rozrastają mi się w tym zbiorniku yy, ukwiały, te zielone. To jest chyba krasa. Wydaje mi się, to nie jest quadri zielone, to jest krasa. Yy, wrzuciłem kiedyś dwie sztuki. Yy, dwie sztuki, a zobaczcie, ile tutaj mamy, nie? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tutaj taki mały siedem. Siedem ukwiałów. No i quadri, nie? Jeden. Także się rozrastają bardzo szybko tutaj w tym zbiorniku. <clears throat> No dobra. E, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o nowe lokum krewetki modliszkowej. E, trochę jej posprzątałem, trochę tych zdechniętych, trochę tych zdechniętych e, korali powyrzucałem, żeby tutaj miała porządeczek. Damy jej, słuchajcie, kawałek stynki. Zobaczymy, czy, czy się zainteresuje. No, także to by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć, cześć.